Czy jak to tam się, kurde, jak zwał, tak zwał. Klaśnij! No i znowu trzy.
Jeden.
O, nie połam tego.
Dwa. Trzy.
Pierwsza sekwencja.
Jeden. Dwa. Klaska. Trzy. Trzeba klaskać.
No, dobrze.
Jeden. Dwa. Trzy.
Dwie sekwencje.
Jeden. Dwa. Trzy. Jeden. Dwa. Trzy.
Trzy sekwencje.
Daję. Jeden. Dwa. Nie oporuj, chodź. Trzy. Jeden. Dwa. Trzy.
Ja bym atakował czwartą, tą, piątą. Dawaj, dawaj, zdążysz.
Jeden.
Cztery sekwencje.
Dwa.
Końcówka!
Trzy.
No, dawaj szybciej! I już! Raz! Dawaj! Dwa! Dawaj jeszcze! Zdążysz! Trzy! Ja! Pięć! <laughs> Kurde, czy ja tyle zrobię?